Witajcie, moi widzowie! W końcu zrobiłem film, podsumowanie miasta. Strasznie się cieszę, że mogę w końcu do was mówić, dlatego że w zasadzie poza tym króciutkim filmikiem, w którym mówiłem, że nadal żyję, to mój ostatni film był jak 4 miesiące temu i to stanowczo za długo, no ale po prostu no, musiałem dokończyć to miasto, prawda? Chciałem, wyznaczyłem sobie termin, że do końca 2020 kończę miasto, w sensie oczywiście nie całe miasto, <laughs> prawda? To jest tylko część, ale <clears throat> udało mi się ten deadline dotrzymać, tak to się mówi, nie wiem. I dzisiaj wam pokażę. Pokażę wam efekty mojej pracy, dlatego że jestem z niej bardzo dumny. I bardzo chętnie się nią z wami podzielę. Tak więc bez zbędnego przedłużania, zacznijmy od tego, co ja zrobiłem. A zrobiłem bardzo dużo, więc wiecie. Więc tak, po pierwsze, to usunąłem ten tutaj znajdujący się hotel, kurort. Usunąłem go dlatego, że się no, nie pasował do okolicy, więc go po prostu wziąłem, zaznaczyłem siekierą drewnianą, kliknąłem ukośnik set 0 i zniknął. I w końcu to zrobiłem. Dokończyłem bulwary i tak dalej. I po prostu ogółem dokończyłem, proszę bardzo, tej dzielnicy. Tutaj macie dokończony wieżowiec Rondo 1. Macie dokończony ten wieżowiec. Proszę bardzo, zrobiłem u niego przyziemię. O, proszę bardzo. W sensie ono nadal jest puste w środku. O, proszę bardzo. Ale ja wiecie, po prostu zrobiłem to tak na szybko, żeby się już skończyło. Dobudowałem do niego takie boczne biurowce. Tutaj, proszę bardzo. I tak, to co możecie zauważyć, co jest dużą zmianą w moim mieście, to to, że dodałem samochody. I tak, dodałem samochody i to była rzecz, którą robiłem przez ostatnie 2 tygodnie czy coś. Po prostu wszędzie w moim mieście stawiałem samochody, bo uznałem, że to doda mu dużo życia. I tak jest w istocie. Dodatkowo jeszcze skastomowałem sobie chodniczki. To jest w zasadzie to, co mówiłem w ostatnim podsumowaniu, że prawda, że chcę sprawić, żeby te drogi nie były takie czyściutkie, dlatego że to sprawia, że nie są aż tak realistyczne, więc tutaj je trochę przybrudziłem, chociaż oczywiście nie wszędzie jednolicie, prawda? Na przykład tutaj mamy taki w miarę elegancki bulwar, no to tutaj jest czysto. A ta dzielnica biurowa jednak jest trochę zaniedbana, dlatego tutaj jest brudniej. I tutaj oczywiście wszędzie są samochody. W ogóle budowa tych samochodów to była straszna mordęga. Dlatego, że no po pierwsze tych samochodów jest mnóstwo. Weather, nie, nie time set 0, weather clear, dawaj.
Dziękuję. Tych samochodów jest mnóstwo i one muszą się trochę z sobą różnić, ale nie za bardzo. I też muszą być w miarę realistyczne, a poza tym, co najważniejsze, wiecie, to nie jest tak, że po prostu mogę sobie poustawiać losowo w różnych miejscach samochody. Nie. Muszę przecież, żeby właśnie to symulowało życie miasta, to muszę tutaj zasymulować ruch uliczny. Dlatego tutaj wszędzie są, prawda, światła, które się palą na określone kolory i gdzie indziej jadą samochody, gdzie indziej stoją samochody. Trzeba, wiecie, zasymulować miejsca, w których tworzą się korki, a miejsca, w których tworzą się korki i miejsca, w których ruch jest płynny. I to też takiego po prostu myślenia i kminienia wymagało. Ale ja nie chcę gadać za dużo o samochodach, bo ich nie lubię. Więc przejdźmy do domów. Dlatego, że zbudowałem dużo domów, jestem z nich bardzo dumny i wam <laughs> zaraz wszystkie pokażę. Ja wam zaraz wszystkie pokażę swoje domy. Lecimy. Tutaj oczywiście jesteśmy w tej części kamienicznej, którą dokończyłem. Dlatego, że właśnie ten fragment, który miasta, który dokończyłem, to jest właśnie ten tutaj cypel, z jednej strony ograniczony oceanem, a z drugiej strony odcięty obwodnicą, której tutaj nie widać, ale ona tam jest. I zaraz do niej dolecimy zresztą. Więc tak, tutaj jest ta ulica, na której była jedna pusta działka i ta działka została dokończona, proszę bardzo, w sensie została zabudowana takim budynkiem, który jest wzorowany na warszawskiej paście. Tak, tutaj mamy takie fajne podwórko i w ogóle ten budynek strasznie mi się podoba. Ja go tak, po pierwsze, to jest moja ulubiona ulica w tym mieście i to był finalny budynek na tej ulicy. No, dlatego ja się bardzo postarałem, żeby on był jak najlepszy, jak najfajniejszy, żeby jak najbardziej mi się podobał. Lecimy dalej. Tutaj podczas ostatniego podsumowania tutaj wszędzie było pusto, w sensie był taki pusty fragment pomiędzy tymi kamienicami i go zabudowałem, proszę bardzo. Tutaj z jednej strony jest taka kamienica, a z drugiej strony jest taka. Proszę bardzo. Przepraszam za beznadziejną ilość FPS-ów, ale no wiecie, tutaj po prostu jest mnóstwo różnych rzeczy i mój komputer trochę za tym nie nadąża. Tutaj jest takie bardzo wąziutkie podwórko, taka bardzo głęboka studnia. I dodałem też graffiti. Właśnie jako też ten element dodający życia. Proszę bardzo, tutaj jest graffiti. Graffiti jest także w tym miejscu. O, proszę bardzo. Tutaj pokrywa ściany. I właśnie zmieniłem trochę układ ulic.
Dlatego, że na ostatnim podsumowaniu, to widzicie, prawda? Tutaj są takie dwie równoległe ulice pod kątem, równoległe do tej tutaj drogi szybkiego ruchu i one sobie jechały cały czas w tę stronę, równolegle cały czas, aż mniej więcej, przepraszam, tylko niech się załaduje, aż do tego miejsca, prawda? Ale przy tym miejscu wybudowałem szkołę. Proszę bardzo, taka fajna szkoła, liceum. I no ona, wiecie, w sensie to jest odwzorowanie rzeczywiste, to jest moje liceum, sobie odwzorowałem, <laughs> ha, ha, ha. O tak, odwzorowałem sobie swoje liceum tutaj. I no ono, wiecie, po prostu zajęło fragment tej drogi, więc je trochę przekrzywiłem i te trochę wyprostowałem i one się tutaj zbiegają razem. Dlatego tutaj postawiłem tylko jedną taką ukośną kamienicę, a tutaj jest już trochę taki wasteland w sumie, dlatego że to jest po prostu za wąski teren, nie ma jak tutaj zbudować niczego sensownego. Tutaj tylko postawiłem jakiś drewniak, a poza tym to jest jakiś dziki parking, jakieś tutaj baraki stoją, baner reklamowy, jakiś rurociąg, wiecie, takie, no tak, taki wasteland czysty. A następnie tutaj postawiłem dwie kamienice, które mi się bardzo podobają. Lubię je. Ta tutaj, proszę bardzo, taki kolos. I ta trochę mniejsza, ale bardzo szczegółowa. Proszę bardzo, ma takie nawalone szczegółami podwórko. Patrzcie, ile tutaj tego różnych rzeczy jest. I też udało mi się właśnie zagospodarować ten teren pomiędzy tymi dwiema pierzejami, pomiędzy pierzeją tą tutaj, tą elegancką, a tą tutaj zapuszczoną. Dlatego, że na ostatnim podsumowaniu mówiłem, że będę miał z tym problem. Dlatego, że no, te kamienice nie układają się w podwórka. Ale udało mi się po prostu rozwiązać ten problem, po prostu byłem trochę taki szczery i po <laughs> prostu tutaj zrobiłem kamienice, które są podwórkowe, ale kończą się ślepymi ścianami, bo jakby kto powiedział, że w moim mieście wszystko musi się urbanistycznie składać. No jakby w rzeczywistości miasta tak nie wyglądają, jest dużo elementów, które są chaotyczne, prawda? I tutaj sobie właśnie na odwzorowanie takiego chaosu pozwoliłem. To jest fajna przestrzeń właśnie dlatego, że z jednej strony tutaj jest bieda, a tutaj jest no jednak bogactwo, prawda? Te ulice, to jest taki elegancki bulwar, te kamienice są takie odnowione i eleganckie, tutaj jest bistro i w ogóle, i w ogóle. Dlatego tutaj jest to podwórko pomiędzy tymi kamienicami dwiema zostało podzielone murem, proszę bardzo. O! I z jednej strony jest takie właśnie zapuszczone podwórko, tutaj jest tabliczka, tutaj jest jakiś zaparkowany samochód, tutaj jest śmietnik, tutaj jest taka podpora, która po prostu podpiera ścianę tej kamienicy, żeby się nie runęła. A z tej strony patrzcie, jest taki wspaniały ogródek z krzakami róż, z fontanną, z wystawą obrazów, z wystawą rzeźb, z wiszącymi lampionami, z jakąś tutaj kawiarenką. Po prostu cuda niewidy. I właśnie strasznie mi się podoba ten kontrast, który tutaj zrobiłem. A tutaj jest po prostu już takie bardziej normalne, chociaż też jest właśnie podzielone jednak. Zobaczcie, tutaj jest jakiś parking, natomiast tutaj jest plac zabaw. Chociaż no właśnie ten podział nie jest aż tak, nie ma aż takiego kontrastu jak w tym miejscu. No i to tyle. To tyle w tym miejscu. Też zagospodarowałem tereny <clears throat> wzdłuż tej drogi. Proszę bardzo, tutaj jest parking strzyżony, tutaj są garaże, a tutaj po prostu jest jakaś zieleń. W zasadzie nazywanie tego zagospodarowaniem jest trochę śmieszne, ponieważ ja jakby zbudowałem teren, który nie jest sensownie zagospodarowany. No ale no, z braku lepszego słowa. Polećmy sobie w to miejsce. Tutaj zaczną się naprawdę niezłe rzeczy. Potem wiecie, no tam to wcześniej no po prostu, o fajny, fajny widok, czekajcie. Zwiększę sobie V, znaczy zmniejszę. O, fajny, fajny widok, czekajcie, zrobię sobie screenshota. Tak, super. Tutaj widzicie też właśnie te drogi są takie ubrudzone mocno. Więc to, co tam zbudowałem, no to po prostu jakieś tam kamienice, prawda? Fajne kamienice, ale jednak nadal kamienice. A tutaj zaczynają się naprawdę niezłe rzeczy, ponieważ po pierwsze wziąłem i tutaj rozbudowałem ten port. Proszę bardzo, on jeszcze nie jest tutaj dokończony, prawda? Trzeba pobudować mu statki, jakieś tam rzeczy, skrzyneczki tego typu. Ten tutaj, proszę bardzo, to skrzyżowanie zostało w miarę tutaj określone, prawda? Zbudowałem tę kamienicę, która tworzy kolejny róg. Tutaj są neony, wszystko bardzo fajne miejsce. Dokończyłem otoczenie tego tutaj radia WUPH. WUPH, tak to się chyba powinno czytać, chociaż nie wiem, bo to jest po angielsku, a to nie ja wymyślałem tę nazwę. Tak jak mówiłem, te tutaj dwie działki zostały zabudowane. Z jednej strony taka mała kamienica, a z drugiej strony po prostu kolos. Zauważcie, że jego przyziemie ma wysokość dwóch pięter. Tutaj jest parter, a tu jest pierwsze piętro. Jak tutaj sobie wejdziemy, to mamy takie bardzo głębokie podwórko. I tutaj zrobiłem też lubaszkę. Proszę bardzo, galeria wypieków jest. Tylko że jakoś nie wstawiłem chlebów, nie wiem czemu, trudno. Dobrze. Co dalej? Tak, dzielnica, nawet nie dzielnica, no ale te skłoty. Dokończyłem też skłoty. Proszę bardzo, tutaj jest ta rura, która tutaj była, została też dokończona, też ubrudzona. Tutaj proszę bardzo, wszędzie jest już zbudowany ten teren. To jest taka droga żwirowa, która prowadzi nas, proszę bardzo, na bazarek. O! To jest taki bazarek. I z tego też jestem bardzo dumny, bo to było mnóstwo roboty, zmniejszę sobie, znaczy zmienię sobie czas na dzień. To było mnóstwo roboty, ale bardzo fajnej roboty. Dlatego, że właśnie tutaj zauważcie, właśnie są te kontenery, proszę bardzo, są takie kontenery, w których mieszczą się różne rzeczy. Tutaj, nie wiem, jakieś tam, wiecie, sklepiki, jakieś tam bary, jakieś tam kluby. Konstrukcja ich była bardzo fajna, ale to nadal nie jest creme de la creme, ponieważ creme de la creme to jest to, prawda? Tutaj są samochodziki i mnóstwo straganów, stanowisk, które są poprzykrywane takimi płachtami. I właśnie tak by wielość tych płacht oraz jeszcze ukształtowanie ich oraz to, żeby one się nawzajem jakoś kolorystycznie komponowały, to była naprawdę spora praca i uważam, że mi fajnie wyszło, chociaż patrząc na to, ile tutaj jest rzeczy, to można dostać oczopląsu. Poza tym też tutaj powstawiałem jakieś, jakoś to są skłoty, tutaj powstawiałem, nie wiem, zawisłem jakąś, to jest chyba flaga panseksualna, chociaż nie jestem pewien. Tutaj jakiś tam zielony transparent, tutaj anarchofeminizm, tego typu rzeczy. I uważam, że to jest bardzo fajne miejsce, takie do oglądania. A teraz druga rzecz też, która z kolei jest zgoła inna. W zasadzie dlatego, że tam widzicie, budowałem małe i szczegółowe. A tutaj, jak mówiłem, socrealistyczne, prawda? To nie, to wielkie i takie monumentalne i symetryczne. Bach! Takie zbudowałem, moi drodzy. Tutaj się jeszcze oddalę, że można było te budynki narożne, żebyście mogli sobie zobaczyć. Proszę bardzo, zwiększę sobie render distance. Prawdopodobnie FPS-y spadną mi do jakichś 5, ale żebyście mogli zobaczyć w całości. Proszę bardzo, tutaj są takie domy. One są wzorowane na zabudowie Muranowa w Warszawie. I w tym budynku mieści się hotel Marriott, a w tym jakieś sklepiki. Znowu galeria wypieków. Proszę bardzo. O, tutaj już wstawiłem chleby. Proszę bardzo, tutaj są chleby. Chleby w galerii wypieków. To jest fajne, ponieważ w zasadzie on jest wzorowany na pewnym budynku i w budynku naprzeciwko tego budynku mieści się Lubaszka, więc to jest takie nawiązanie, którego <laughs> prawie nikt nie zrozumie, nikt się nie zorientuje. Tutaj jest lumpex. O, proszę bardzo.
No dlatego, że wiecie, że to jest zabudowa socjalistyczna, ale to miasto nie funkcjonuje, nie znajduje się w państwie komunistycznym, więc to już wszystko jest takie skapitalizowane. Tutaj jest obok reklama Coca-Coli, właśnie tak, właśnie to, o czym mówię. Tutaj jest siedziba banku, to chyba miał być Credit Agricole albo Millennium Bank, nie jestem pewien. No dobrze, polećmy sobie dalej. Proszę bardzo. No jak widzicie, budowa tego nie była jakoś bardzo czasochłonna, dlatego że znajduje się po prostu tutaj mnóstwo elementów, które po prostu budowało się na raz, a następnie kopiowało, nie? Zbudowałem sobie ten fragment, skopiowałem go parę razy, dobudowałem ten tutaj wykusz, skopiowałem te wykusze parę razy, a następnie wszystko odwróciłem i skopiowałem na drugą stronę, prawda? Ale efekt uważam, że jest naprawdę super. Proszę bardzo, taki wielki prospekt jakby prosto z Moskwy. I tam dalej to się będzie ciągnąć. Tutaj będzie się znajdował taki plac, przed którym będzie stał dom partii i inne tego typu rzeczy, ale nie zamierzam budować jakiejś, wiecie, całej dzielnicy socjalistycznej. Nie? To jakby to będzie jedna ulica, a poza tym to nic. Polećmy sobie dalej, dlatego że mimo że jakby główna moja uwaga skupiała się właśnie, o tak, tutaj mamy tę obwodnicę, ponieważ to jest część obwodnicy miasta, która tutaj sobie jedzie, wyjeżdża z tunelu i następnie jedzie dalej tędy. Pojedźmy ją sobie, o proszę bardzo, i tutaj przez most. Mimo iż skupiałem się bardziej na części znajdującej się za obwodnicą, to pobudowałem też parę rzeczy, które znajdują się w tej części już śródmieścia, ścisłego śródmieścia. Tutaj zbudowałem dwa domki przy tej ulicy i dokończyłem pałac. Dokończyłem pałac, wszystko super. Tutaj też właśnie zacząłem zapełniać, no zacząłem już budować tutaj jakieś kamienice. Chociaż ten układ, który tutaj widzicie, to ja go zamierzam zmienić i zamierzam, bo jakby poglądałem sobie, jak to właśnie wygląda w takim Paryżu czy Londynie, takie wypełnienia kwartałów. I one są znacznie bardziej chaotyczne niż to, co tutaj widzicie, więc to się jeszcze zmieni, prawda? Więc tak, tutaj jest ten pałac. Ja go dokończyłem i jest super. Nie będę wam go tutaj zbytnio o nim mówił, dlatego że zrobiłem już o nim film jakiś czas temu, parę miesięcy temu i go wsadzam w kartę, więc on będzie się tutaj czekał na was w karcie i możecie go sobie obejrzeć, ale najpierw to poczekajcie jeszcze, dlatego że ja jeszcze nie skończyłem, ale już się zbliżam ku końcowi. To, co jeszcze zrobiłem, to powiększyłem ten plac, dlatego że wcześniej to ta droga musiała się zwężać przed wjazdem na to rondo, po to, żeby nie wbić się w te drogi boczne, zanim na to rondo wjedzie, co było jakby trochę bez sensu i wyglądało całkiem dziwnie, więc po prostu powiększyłem to rondo i teraz wygląda super. A to, co tutaj jest, ten cień nad nami, proszę bardzo, to jest stacja metra, która tutaj się będzie znajdować. To jest stacja metra uniwersytecka i ona będzie wzorowana też właśnie na takich stacjach metra moskiewskich, prawda? Czyli właśnie będzie taka strasznie bogata, strasznie wielka i w ogóle super, wow. I wiecie co? To chyba tyle, co zrobiłem. Tak, przeleciałem szybko. W zasadzie nie wiem, ile ten film już trwa. 20 minut. No dobra, no to nie aż tak szybko. Ale no jak na rok pracy, to się szybko uwinąłem. No tak, no bo jakby nie pokazywałem wam szczególików każdej tej kamienicy i tak dalej, prawda? No dobra, dość, że to jest to, co ja zrobiłem w tym mieście. Jak widzicie, jest to całkiem dużo i postęp w stosunku do poprzedniego roku jest znaczny. I tak, zamierzam to wydać. W sensie wrzucić sobie na swoje Minecraft Planet, tak żebyście mieli to, każdy z was mógł sobie to ściągnąć, ale to jeszcze trochę dlatego, że muszę dopracować tekstur pack, prawda, bo tutaj to miasto wymaga własnego tekstur packa, muszę go dopracować i to chyba tyle. No jakieś tam formalności jeszcze porobić, ale głównie tekstur pack dopracować. A, jeszcze jedna rzecz. Jedna rzecz bardzo ważna, o której wam nie powiedziałem. To to, że moje miasto zmieniło nazwę, bo uznałem, że nazwa Gayreton City jest generyczna, nudna i taka wzięta znikąd i w zasadzie bez sensu. Zwłaszcza, że jest strasznie amerykańska, a moje miasto no nie jest amerykańskie, ono jest bardzo europejskie, więc no to jest bez sensu. I uznałem, że moje miasto będzie nazywać się Wskrzeszyn. Tak, Wskrzeszyn. Dokładnie. Tak, to jest też trochę taki pstryczek w nos, dlatego że jest to nazwa, którą prawdopodobnie będzie strasznie trudno wymówić komukolwiek, kto nie jest Polakiem. A ja, wiecie, wrzucam to miasto do tego, na Minecraft Planet, który jest stroną międzynarodową, więc zobaczymy, jak to się przyjmie. Ale podoba mi się nazwa Wskrzeszyn i ja ją tutaj zostawię. Zmieniłem już wszystkie napisy w moim mieście z Gayreton City na Wskrzeszyn, więc tak, witajcie w Wskrzeszynie, Wskrzeszynie, tak, Wskrzeszyn, od wskrzesić.
I co, to ja się może już będę z wami żegnał, polećmy sobie tutaj. Tutaj się z wami żegnałem chyba rok temu. Albo nie, polecimy sobie na Wasteland, czyli w to miejsce, o proszę bardzo. O, albo na patio w liceum, proszę bardzo. Dobra. <clears throat> Tutaj, więc tak. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dostałem parę życzeń wesołych świąt w komentarzach pod filmami i jakby kocham was za to. To było maksymalnie urocze i strasznie było mi miło i nawzajem oczywiście. Mam nadzieję, że święta minęły wam fajnie. Życzę wam nowego roku fajnego, lepszego niż 2020. Myślę, że to jest całkiem proste, biorąc pod uwagę, jak zły był 2020, ale wiecie, kto wie, może 2020 okaże się jeszcze gorszy, wiecie, 2 stycznia 2021 i upada asteroida. Ale to się jeszcze dowiemy. Ten film powinien wejść w Sylwestra albo w dzień przed. Tak więc zmienię sobie czas na timeset 0, proszę bardzo. Tak więc ja się już z wami żegnam i filmy będą wychodzić częściej teraz. Teraz zabiorę się za, dam sobie spokój z miastem, zabiorę się za budowę lokomotyw dla was i wszystko powinno wrócić do wcześniejszego trybu. Żegnam się z wami, na razie, hej!